Kalkuta. Dzień szczególny. Dzisiaj udamy się na festiwal, na święto o nazwie Puja. Ja, może, wyglądam trochę niegotowy, tak jakby był brudny. Nic z tych rzeczy to nie jest brud, to kurkuma. Um, specjalnie na tą okazję aplikowana na taj wielce ciała, jak tylko się da. Tutaj lokalni e, Hindusi już od stuleci, tysiącleci wiedzieli to, co nasi chemicy i lekarze odkryli dopiero niedawno, czyli że gluko ma właściwości antyseptyczne. Um, jak ja teraz wyglądam? O, noszę taką szatę i wygląda to mniej więcej tak i nie ma czasu niestety na opowiadanie, opowiem wszystko w trakcie. Pustki. Wszyscy w domach przygotowują się na przybycie kapłana i na wspólne obchody. W naszym przypadku obchody będą działy się w nowo budowanym pokoju, który zajął część tarasu. I zaraz zobaczymy. Ważna sprawa, dużo wycieraczek. Po co? Dlatego, że przed wejściem zdejmujemy sandały czy inne japonki. I wyjaśniam. Tutaj mamy statuetkę bogini, bogini edukacji i wiedzy, która w trakcie naszej celebracji powędruje na ten oto tron. A tutaj jest jedzonko, ale nie dla nas. Nie, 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 nie. To jest jedzonko dla tej bogini. Kolacja przy świecach. Świece są indyjskie, więc one są zrobione z bawełny. Bawełna jest. Nasączona olejem musztardowym. No i to potem fajnie płonie i troszeczkę się też kopci, niestety. Zobaczycie, że e, ogarniemy to troszeczkę i będzie wyglądało dużo, dużo lepiej. Ta znaczy, czerwona kostka w takim bardzo intensywnym kolorze, podobnie różowym właściwie, czy, czy buraczanym, to jest vermilion. Możecie kładać takie e, kropki, czy też kreski, które e, indyjskie kobiety e, mają na e, czołach, czasami na. Między brwiami, czasami troszeczkę wyżej, na, na linii włosów. A tutaj, jak ja to mówię, ciasteczka. Taka przekąska na bollini. Oczywiście, kwiaty też muszą być. Bazylia. this is also a Specjalne święte liście, tak jest, mili państwo. Te kropki, które tutaj widzicie. To jest dekoracja ze specjalnego typu piasku, a powstaje w taki sposób. O, tutaj są pewnie lepsi i gorsi specjaliści od dekoracji. Aaaa. O! O! Ula! Aha, to jest kiedy problemów w tym sensie. Mój Mogienie edukacji, więc przy okazji można tu wszystko, co służy do pozyskiwania wiedzy, książki, laptopy. Został już tylko kokos do drążenia. ওইটা এখানে ওইটা এখানে আনতে ওই চালে চালে দিটা বুঝছিটা যেটা আচ্ছা একটা ফুল দিস Yeah এইদি কিয় দেখা দে

हाथ जोड़ना और जोड़ना है। है कुछ। सुना? You will, some so will some yes. we'll give some flowers. तो बोलते हैं ना ये हाथ जोड़ करे थक गई होगी। You will give some flowers. It is okay that's it. Okay. It's and you can say, Goddess, please make me more educated. ना ना बुजुर्ग आप बच्चे में कोई कोची तो है बुजुर्ग ऐसे। क्यों कोई नहीं अच्छा अच्छा मैं और बिया हाई में आपको ना

kulka cię dê tale one zabe kulkę mię cię dać to jest się static namo bisnu namo bisnu namo bisnu namo teraz wychodzimy z pokoju żeby bogini mogła sobie zasiść w pokoju żeby jej nie przeszkadzać jak wygląda krajobraz po uczcie. No i zobaczmy. O! A co tu się stało? Aaa, okej, okay, już rozumiem. bugini. nie była głodna, teraz rozbieramy. Nie mamy. Zobaczmy taki przykładowy talerz. Te placki to puri, a kostka z lewej strony to semolina, zaraz Wam ją pokażę. A, to kulka po prawej to nie jest gulab jamun, tylko to jest razgulla. razgulla. A gulab jamun tutaj. A wszystko dość podobne, bardzo słodkie. A tutaj ogromny placek semolina, z którego wykryliśmy tą małą kosteczkę. No bo będą tu jeszcze goście i trzeba ich nakarmić. Super, czyli co tutaj mamy? Potrawę z ryżu i ziemniaki. Tak się je tutaj w święta. Dlaczego? No bo trzeba jeść wegetariańsko. I jedna bardzo ważna uwaga, cebula i czosnek nie są wegetariańskie. Ha! Ale mówię Wam, ten zapach kminu, który się tutaj unosi, to ja czułem już tam z drugiej strony korytarza.